Co się stało z roxmb? Jeden z czołowych twórców klockowego YouTube'a zniknął w nieznanych okolicznościach, jednak tak się składa, że kolega psa mojej babci ciotecznej od strony wnuka Toyoty kuzyna z nastryja roxmb i dał mi cenne informacje. Ze mną jest mnm, totalny szef od znajdywania informacji o Roxie, ale nie wiem, gdzie poszedł.
Jak stąd wyjść?
Nie wchodź jeszcze! Okej, zatem zacznijmy od komentarza, który opublikował roxmb miesiąc temu. Napisał w nim: nic mi nie jest, wracam szóstego kwietnia. Co jest z wami wszystkimi nie tak?
Niestety wiadomość jest niezrozumiała dla naszej społeczności i nie wiemy, co może oznaczać, ale kiedy przeczytamy ją od tyłu, to wyjdzie K T I N I M X S I M A F C O C, A I N T I W sześć Macarw, C I N I M C I N. Nie mówi wam to nic, jesteście przekonani? Mi dokładnie tak samo, jedyne co wywnioskowaliśmy to to, że sześć osób może go w tej chwili macać.
Ale warto zauważyć, że wpisanie tej frazy w translator i wybranie języka pendżabskiego skutkuje również całkowicie niczym. Skoro taka operacja nie daje nam nic, to może po Roxie też nie zostało absolutnie nic. Moja teoria jest taka, że roxmb tak dużo grał w Minecrafta, że zaczął kopać się pod siebie w realnym życiu. I tak, stało się to, co myślicie. Wpadł do lawy.
Nie, nie, to był tak naprawdę jego brat bliźniak, bo okazało się, że roxmb żyje i daje znaki. Nagrał film, gdzie gra na pianinie. Po wyliczeniu kątów między jego palcami można wywnioskować, że został porwany przez kosmitów, co absolutnie nie ma związku z kątami pomiędzy jego palcami, ale tak właśnie było. Tylko skąd u kosmitów byłoby pianino? Odpowiedź jest banalna. Fryderyk Chopin został kosmitą i porywa youtuberów, a do tego Kopernik był kobietą.
Ty jesteś jakiś nienormalny. Myślisz, że ktoś uwierzy, że Fryderyk Chopin był kosmitą i porwał Roxa? Oczywiście, że to był Mozart, ponieważ był Austriakiem, a jak wszyscy wiedzą, Austria była jednym z zaborców Polski przed pierwszą wojną światową. Czyżby to była zemsta za odzyskanie niepodległości na Polaku Rodaku?
To możliwe pod jednym warunkiem, roxmb musiał być świętym Janem Ewangelistą z Biblii, a to z oczywistego powodu, albowiem...
Ej, ogryzek.
Co?
Rox uciekł z klatki.
Przez dziesięć lat nie umie się wydostać z kasku na głowie, a wydostał się z klatki?
No nic, pozostaje nam się tylko modlić, żeby nie powiedział swojej widowni, że go trzymaliśmy w piwnicy cały rok.
No, wtedy mamy przesrane. Ej, słyszysz to?
Cześć.
A.